Nie może być zgody na wydawanie państwom instrukcji i rozkazów. Polska nie da się zastraszyć i oczekuje dialogu. Trzeba powiedzieć stop. Nie dla europejskiego centralizmu. Kompetencje Unii Europejskiej mają swoje granice. Nie wolno nam dłużej milczeć, gdy są one przekraczane. Trzeba powiedzieć stop. Trzeba powiedzieć nie. Trzeba powiedzieć stop. Nie, nie, nie. Niech żyje Unia Europejska, najwspanialsze miejsce w świecie.
Nie łykaj wszystkiego jak pelikan. Konfederacja radzi. Nie ufaj tym, którzy cię już nieraz okłamali.